Zaskakujący finał weekendu skoków w Sapporo. Zwycięstwo w cyklu odniósł Słoweniec Domen Prevc. Chcielibyśmy powiedzieć, że zaskoczyli też Polacy. Ale tutaj bez zmian. Żaden z biało-czerwonych nie awansował do czołowej dziesiątki.
Honor polskiej kadry ratuje Aleksander Zniszczoł. Ma sezon życia, ale nie wymagajmy od niego cudów. W Japonii przerwał serię 4 kolejnych konkursów z miejscem w top 10.
Myślę, że spokojnie teraz troszeczkę odpocznę i nabiorę świeżości psychicznie i fizycznie i będzie elegancko.
Na drugim biegunie Piotr Żyła. Tydzień temu otarł się o podium. W Japonii w weekend nie zdobył ani jednego punktu, a wracając do Europy będzie się zastanawiać, czy mógł uniknąć niedzielnej dyskwalifikacji.
Okazało się, że rękawy Piotrka były po prostu troszeczkę za krótkie, takie niedopatrzenie.
Liderem Pucharu Świata niezmiennie pozostaje Austriak Stefan Kraft.
1799 dni. Tyle czekał Domen Prevc na zwycięstwo w Pucharze Świata w skokach. Dzisiaj był najlepszy w Sapporo. Najlepszy z Polaków Aleksander Zniszczoł był 14.
Po pierwszej serii i skoku na odległość 129 metrów Zniszczoł zajmował 9. miejsce. W drugiej już tak dobrze nie było.
Teraz dużo, dużo bliżej wylądował.
Nie skakałem dzisiaj rewelacyjnie i jestem bardzo zły. To dobrze.
Kamil Stoch skończył konkurs na 18, a Dawid Kubacki w 25. lokacie.
No tak tutaj jest, no niestety na to się nic nie poradzi i ten wiaterek tutaj lubi kręcić.
Warunki sprzyjały liderowi na półmetku Prevcowi. W finałowym skoku uzyskał 139,5 metra i odniósł pierwsze od blisko 5 lat pucharowe zwycięstwo. Drugi był Japończyk Ryoyu Kobayashi, a trzeci Norweg Christopher Eriksen Sundal.
Zaskakujący finał weekendu skoków w Sapporo. Po pięcioletniej przerwie zwycięstwo w cyklu odniósł Słoweniec Domen Prevc. Chcielibyśmy powiedzieć, że zaskoczyli też Polacy, ale nie, tutaj bez zmian. Żadnego z biało-czerwonych nie było stać na awans do czołowej dziesiątki.
Taki to był weekend dla polskich skoków, że nic, tylko trzeba się pokrzepić okurayamową przeszłością. Rok 2019 i lot po rekord skoczni Kamila Stocha.
Spokojny lot, ładnie tutaj łapie noszenie, bardzo dobry skok, daleki, ależ poszybował tutaj Kamil Stoch, złapał to noszenie w końcowej fazie lotu.
Widziałem gdzieś przy okazji jakieś tam scrollowania sobie na Instagramie ten skok, ale nie wracam do tego myślami. No też wtedy miałem sporo szczęścia z tego, co pamiętam, bo był huragan po prostu pod narty.
A teraz ani szczęścia, ani szczególnej formy. O skali zapaści świadczy to, że 12. miejsce w sobotę i 18. w niedzielę było najlepszym punktowym weekendem Stocha w tym sezonie.
Kamil dzisiaj też Borykał się z dużymi problemami na progu, spóźniał mocno te skoki i atakował za bardzo do przodu.
Liderzy w poszukiwaniu stabilizacji, to podkreślamy od listopada. Dawid Kubacki też wpadł w utarte kolejny, jeden krok do przodu, dwa do tyłu. Postęp to złudny. Dziś ta sinusoida dała 25. miejsce. Najbardziej zagadkową postacią zimy pozostaje Piotr Żyła. Tydzień temu otarł się o podium w USA. Weekend w Japonii kończy bez punktów, z niedzielną dyskwalifikacją na dokładkę. Tak by było o czym myśleć w samolocie powrotnym do Europy.
Tutaj w Sapporo kontrola odbywa się przed startem na górze skoczni i okazało się, że rękawy Piotrka były po prostu troszeczkę za krótkie, takie niedopatrzenie.
I dobrze, że mamy w tym smutnym czasie w polskich skokach chociaż Aleksandra Zniszczoła. Ma sezon życia, ale nie wymagajmy od niego cudów. W Japonii przerwał serię 4 kolejnych konkursów z miejscem w top 10.
Myślę, że spokojnie teraz troszeczkę odpocznę i nabiorę świeżości psychicznie i fizycznie i będzie elegancko.
Jesteśmy za półmetkiem Pucharu Świata i Zniszczoł jest najlepszym z Polaków. Zajmuje 23. miejsce. Liderem cyklu niezmiennie pozostaje Austriak Stefan Kraft z bezpieczną przewagą nad grupą pościgową.